Więc ja osobiście robię to, że najpierw ściągam sobie przeciwnika i wysuwam biodra. Wtedy albo sobie przełapuję do shoulder pina i z shoulder pina wypycham, przekładam tą rękę, co trzymałem za głowę. Przed ją odpycham, wywieram presję. Wtedy sobie stawiam prawą stopę na biodro, wysuwam, wypycham i albo przekładam ręką, albo jak jest mobilność, to sam przekładam samą stopą, łapię za biodro i klasycznie już wchodzę do omoplaty. I wykańczam. Jeszcze raz to będzie, że ściągam. Stawiam sobie stopę na biodro, wysuwam. Nogę zakładam wysoko i przepinam sobie ręce do shoulder pina. Z shoulder pina przekładam do tego już klasycznego, mogę sobie łapać różne uchwyty, jak wygodnie. I dalej po prostu wypycham biodro, żeby skręcić rękę, mogę sobie ręką skręcić. I dalej przepiąć do klucza, wyciągać albo łapać za pas, za spodnie, kontrolować i przechodzić do omoplaty.
Dobra. Zobaczcie, ja tutaj często w omoplacie najważniejsze jest to, żeby się ustawić odpowiednio, nie, do przeciwnika, żeby być w ten sposób, nie leżeć pod nim. Ciężko jest się ruszyć, jak jest się pod przeciwnikiem. Dlatego tutaj nogi i biodra pracują, ja go spycham, żeby się ustawić tak troszeczkę po skosie. Jego ciało jest obok mojego ciała i wtedy mogę atakować. Bo jeżeli on cały czas napiera na tą stronę, to jest ciężko cokolwiek zrobić. Więc tu musi być jakiś ruch, żeby jego zepchnąć w tamtą stronę. Tak? Nie, ja tam nie polecam, żeby swoją nogę przyciągać za wcześnie, bo wtedy robimy sobie presję na kolano. Jeżeli ktoś jest bardzo elastyczny, to wiadomo, to może sobie tam zarzucać, nie? Ale ja nie jestem, to ja bardziej się skupiam na tym, żeby jego barki odepchnąć, żeby go troszeczkę tutaj skręcić, nie? O, i teraz mogę biodra wysunąć. Idealnie, jeżeli wyjmę kolano. Jak kolano wyjmę, to jest już mu trudno ustabilizować pozycję. On nie trzyma całej mojej nogi. On skupia się teraz na trzymaniu nogi, ale nie może jej jakby do końca powstrzymać. Ja wtedy mogę stopą pójść na biodro. I teraz zarzucam. Tak? Albo tu sobie zgniatam i mam już dystans. Jego głowa nie może być nad moją głową. On prawdopodobnie w walce będzie o to tutaj się bił, ale normalnie ja staram się go zepchnąć. Nie? Czasami lubię sobie złapać za kołnierz pod swoją nogą, także zawsze będę mógł się dociągać do niego. Jeżeli tutaj jest walka, on próbuje wrócić do pozycji, a ja już mam tu, tak, to będę spychał jego głowę i teraz będę zarzucał sobie nogą.
Ale jak tutaj sobie złapaliście, nie? Tu macie na przykład taką pozycję, to już stąd ja właśnie lubię wypchnąć biodra do przodu. Może troszeczkę tutaj tracimy tą kontrolę rękoma, ale jak wypchnę biodra do przodu, to lepiej sobie go ustawiam. I teraz jest większa presja na jego bark i ja mogę przerzucić tą nogę. Nawet jak nie jestem mobilny, to nogę mogę przerzucić przez głowę i odepchnąć jego głowę. I tutaj bardzo ważna rzecz przy omoplacie. Jak idziemy do omoplaty i nie chcemy, żeby przeciwnik przeskoczył przez nas, ani żeby zrobił za szybko fikołka, bo wtedy stracimy całą pozycję. Omoplata to nie jest zawsze pozycja, żeby kogoś poddać, ale często jest pozycją, z której sweepujemy. Nawet duży przeciwnik, jeżeli atakujemy tylko jego jedną rękę, to on gdzieś przekoziołkuje, dzięki temu, że ja całą presję robię na jego bark. Ale tu od razu moja ręka szuka jego bioder. Ja chcę powstrzymać jego ciało, więc w razie czego bardzo szybko ta ręka idzie tu. Jak on tylko da nogę przez moją głowę, to już straciłem pozycję, dlatego ja tu pilnuję. Nie? Teraz mogę wyjąć, ale od razu idę na łokieć i staram się zablokować jego biodra. Bo teraz nawet jak on przekoziołkuje, tak, jak on robi fikołka, hop, to ja kontroluję jego biodra. Mogę kontrolować, kontroluję jego łokieć i teraz zaczynam wchodzić na niego, tak, i sobie mam tutaj jego ramię. Nadal mogę atakować omoplatą, a mogę sobie przejść do lepszej pozycji. Zawsze mam sweepa z tej pozycji, nawet jeżeli go nie poddam, nie? Weź Jasiek. Więc tutaj jakim sposobem byście nie atakowali tej omoplaty, to te wykończenie jest zawsze takie samo. Nie chcecie stracić kontroli nad biodrami. Ja się tutaj łapię za spodnie, na przykład za biodra i tak dalej. Ja na przykład nie lubię, ja wolę rękę zarzucić na plecy, nie? Ale tu jak chcecie, tak zrobicie. Każdy jest troszeczkę innej budowy, więc każdy musi dostosować to pod siebie. Najważniejsze, żebyście podstawowe zasady znali i wiedzieli, co z tego zrobić. Czy ktoś łapie za kostkę, czy za stopę, czy tak, czy siak. Nieważne. Ważne, żebym jego bark zrobił mu presję na bark, żeby wykręcić mu trochę tą łapę i tą ręką od razu ja tam blokuję. Czasem można za spodnie i za biodra złapać, nie? Jak ja sobie tutaj przechodzę, mogę złapać na przykład tą ręką za spodnie, tutaj za nogawkę, tą za biodra i go sobie rozciągnąć. To też jest taka możliwość, ale zasada jest taka, żeby on przeze mnie po prostu nie przeskakiwał. Później jest prawdopodobnie łapanie tutaj za biodra i obciążanie tych bioder. Bo teraz jeżeli on chce uciec, to chce podnieść biodra do góry. Więc jak ja na przykład położę się do tyłu, zobaczcie stąd, kładę się na jego biodra, jemu ciężko jest teraz wstać. Moje stopy idą na bok, kolana idą do maty i wykańczam techniką, nie? Ja chcę cały czas powstrzymywać jego biodra.
Jeżeli nie uda mi się, to mam sweepa, ale jeżeli chcę go wykończyć, tak, to tu się zaczepiam, obie ręce, tak, za kołnierze łapią w ten sposób. Czasami można za bark złapać, czasami tu, zależy jak duży jest przeciwnik. I żeby na przykład poddać go omoplatą, to ja lubię wstać na łokieć, łokieć na jego biodra. Hop. Bo teraz mogę unieść wyżej klatę, unieść wyżej biodra. Moje kolano idzie w stronę maty, a moje biodra idą w górę. Chcę jego łokieć też mieć blisko maty. Tu jak łokieć jest bardzo wysoko, to on też nie będzie czuł dźwigni, ale jeżeli łokieć będzie bliżej maty, będzie większa dźwignia. Dlatego ja powoli teraz zrobię hop, tu i odsuwam trochę jego nadgarstek od jego ciała, a jego łokieć w stronę maty. Nie? Więc tutaj będzie dźwignia. Hop, idę w tą stronę. Tutaj nie chcę mocno robić, bo może bark boli czy coś. Nie będę przesadzał, ale zasada jest i uniwersalna, tak? A dojście do tych technik, do tych pozycji może być różne. Jak tam sobie lubicie, nie? Możecie złapać nawet w ten sposób. Tylko też niektórzy skupiają się na uchwycie. Myślą, że bo technika jest najważniejsza, jeżeli będę odpowiednio wykonywał sekwencję ruchów, to będę najlepiej wykonam tą technikę i go poddam. Ale tak się nie dzieje, bo na przykład jak ja skupię się tylko na uchwycie, a on pójdzie na mnie, to teraz to mi nic nie da. Ja straciłem całą pozycję. Więc tu główna zasada jest taka, że ja chcę go trzymać z dala od mojego ciała, z boku, a nie nade mną. Tak? A potem sobie mogę tutaj zarzucać. I tutaj też walczę o to, żeby go tam cały czas utrzymać. I następny etap to jest, jak ja wyjmę nogę, to chcę powstrzymać jego biodra. A jakim sposobem to już zrobicie, to już wasza sprawa. Ja teraz muszę wstać na łokieć, wyprostować się, czasami podjechać trochę, żeby go rozciągnąć. I teraz zaczynam atakować, nie? Lecimy.